Maria Jaśniewska. Życie w życiu. Rozdział Idę jasną drogą. Przekaz od Marii. Biedą jest dla człowieka, jeśli jego gorące, dobre uczucie nie napotyka na wzajemność u drugiego człowieka, do którego jest adresowane. Często tak jest, ale nie należy z tego tytułu popadać w rozpacz, smutek, melancholię. Należy iść dalej, na spotkanie oczekiwanemu szczęściu, tej miłości, której ten wcześniej spotkany nie umiał lub nie chciał dać. To jest prawo człowieka. Przecież nie musi kochać tych, którzy jego kochają. Nie musi odwzajemniać uczuć, nawet jeśli te do niego kierowane są piękną miłością. Ma prawo wyboru, wędrowania za tym, co własnym sercem czuje, jako dla niego dobro. Nie można kochać na zawołanie ani tych ludzi, których wypadałoby kochać. Serce, będąc otwartym, ma prawo wybierać to, co niesie mu spokój, ukojenie, dobro. Jeśli miłość jest nieodwzajemniona, a uczucie gorące napotyka tylko słabe ciepło serca drugiego człowieka, to nie należy z tego powodu martwić się. Należy obudzić w sobie siły i wolę wędrowania do jasności i poszukiwania tego, czego sercu brakuje, poprzez życie w następnych dniach, miesiącach, latach. Zazwyczaj jest tak, że jeżeli serce wie, czego potrzebuje, to otwierają się kanały komunikacji nicią złotą nazywane, które powodują, że po tej nici przepływa do serca spragnionego to spełnienie, którego wyczekuje. Poprzez dalsze życia drogą maszerowanie ma się możliwość spotkania tego, co serce ukołysze. Nie należy oglądać się do tyłu, analizować historię i rozdrapywać rany zadane kiedyś. Wiedzę o niekończącej się przyszłości mieć, iść do przodu, do nowych dni, do nowych wyzwań, do nowych ludzi.
Choć czasem ciężko jest, to trzeba znaleźć tę siłę popychającą człowieka do przodu. Gdzie jej szukać? W sobie. Ona jest w każdym człowieku. Każdy ma tę siłę parcia naprzód. Nie zastanawiaj się zatem, człowiecze, nad faktem, że niepowodzenie cię spotkało. Tylko zastanawiaj się, jakie nowe zdarzenie zaistnieje w twoim życiu, by duszę twoją barwić kolorami, by wibrowała pięknie na wietrze czasu, w drodze do tego, co się nigdy nie skończy. Sam, człowieku, będziesz wiedzieć, sam poczujesz, sam swej wiedzy myśleniu pewien będziesz. Tak właśnie w życiu człowieka być powinno, że człowiek nie będzie czekał, aż niebo za niego zadanie wykona, ale sam temu niebu